Dobra, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry GTA San Andreas <clears throat> i mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się zaliczyć już do końca tę misję z transportu samochodowego. Znowu lotnisko Easter Basin, ok. Mam nadzieję, że właśnie dzisiaj uda się to zaliczyć. Dobra, spadaj stąd. <clears throat> Już znowu wraca i jeszcze kolejny jedzie. No nie. No nie. Kurde. Dobra.
Fuck you, man.
No niestety. Znowu coś poszło nie tak. Kurde. No, najgorsze jest to, że ostatni poziom jest tym najtrudniejszym, więc nie wiem, co będzie tam się działo, ale nie wiem, zobaczymy.
You think you hard, huh?
Najgorsze jest to, że to są te samochody ranchery, one są właśnie no, silniejsze jednak niż takie zwykłe w miastach pojazdy, radiowozy. Ale dobra, próbujemy jeszcze raz, aż do skutku. Easter Basin znowu. Najgorsze jest to, że tu jest tak pod górkę i oni wtedy spokojnie mogą jechać, chociaż widzę, że teraz trochę zaspali.
You out your mind, moron?
Więc mam chwilę spokoju od nich. Więc jedziemy jak najszybciej, żeby jak najwięcej drogi zrobić bez tego, nie wiem, bez po prostu przeszkadzania z ich strony. Dobra, teraz wjazd do tunelu. Dobra, jakoś się udało pierwszy tunel zrobić. Teraz będzie jeszcze drugi. Dobra. Okej. To się w miarę spokojnie. <clears throat> Ale wiadomo, że jeśli nagle się rzucą, no to może być słabo. Jest okej.
Lepiej sobie jakoś tędy przejadę. Teraz jakoś spróbujemy tędy. Już nie chciałem wykręcać, bo jeszcze by ta naczepa się odczepiła i tak dalej, więc lepiej być w ruchu jednak cały czas.
You spend too long in the sun, moron.
No i dobra, myślę, że już teraz powinno nam się udać.
I only think. You want a beating, huh?
A, to w ogóle tu było.
Get that thing out of the way.
Dobra, w końcu się uda. Uff. Sporo czasu na to straciłem. Ale przynajmniej w miarę szybki samochód mamy na powrót. Także jedziemy i będziemy brać przedostatnią misję.
My ride, fool!
W sumie się domyślam, jakie utrudnienia będą w tej misji.
Oh, shit!
Na razie jeszcze nie mówię tobie. O, tu jest gwiazdka jedna. Ją sobie akurat weźmiemy. I weźmiemy też sobie inny pojazd.
Today was gonna be boring.
Tu mamy tego Bulleta, więc
I could use some backup. Oh, fuck you too.
wydaje mi się lepszy pojazd niż ZR 350. Szybszy przede wszystkim. To jest najważniejsze dla nas, żeby jak najszybciej dotrzeć tam, gdzie chcemy. I mam nadzieję, że te dwa ostatnie poziomy nie będą aż tak problematyczne, chociaż no niestety w takim miejscu, że już nie miałbym jak wyjechać stąd, więc
My whip! What about the diapers in the trunk?
zbierzemy sobie jakiś inny pojazd. Niestety mam coś pecha dużego w tej grze.
Get off the road!
Mam nadzieję, że teraz już te dwa ostatnie poziomy pójdą w miarę sprawnie. Najgorzej będzie z tym ostatnim. Tam mamy naprawdę trudny poziom, ale zobaczymy, jak będzie ostatecznie. <clears throat> Najgorsze jest to, że właśnie tu musimy jechać po tych takich drogach tych wiejskich i to jest o tyle słabe, że tutaj mamy różne takie góry i tak dalej, spadki z drogi. Jeśli nas ściga policja, no to jest pod tym względem słabo.
Ah, you asshole, my shit!
Łatwo mogą nas niestety wywalić. A żeby przejechać do San Fierro, no to musimy przez tunele przejeżdżać dwa, gdzie też bardzo łatwo... Wow, okej. I zobaczmy, przedostatni poziom. Co będziemy mieli do zrobienia? Ładunek musi zostać szybko dostarczony i bez uszkodzeń. No właśnie. Do pierwszej w nocy. No i musimy uważać na uszkodzenia. Tutaj musimy ogólnie do tego aż miejsca, więc najlepiej chyba będzie sobie po prostu przejechać od razu tutaj na północ i sobie jakoś tędy drogami dojechać. Zobaczymy, jak to się uda. Ale to już jest kurs taki naprawdę daleki. Więc musimy uważać. Aczkolwiek no tutaj oczywiście policji nie ma, no bo jeśli byłyby takie wymagania jeszcze policja, no to już w ogóle byłoby to prawie, że chyba niewykonalne. Aczkolwiek ten poziom, myślę, pójdzie nam w miarę sprawnie, bo tutaj mamy tylko ten limit czasowy i te uszkodzenia, żeby nie były duże, ale policji nie ma i to jest najważniejsze. Nikt nie przeszkadza nam w tym zadaniu. Przy te misje są ogólnie o tyle fajne, że można trochę się poczuć tak jak w Euro Truck Simulator, gdzie możemy sobie właśnie dostarczać różne towary w różne miejsca i tutaj tak samo. Tutaj trochę uszkodzenia są. Dobra, jak przejedziemy? Myślę, że tutaj w lewo będziemy jechać prosto. No i dobra, jakoś myślę damy radę.
Czekajcie, żebym dobrze przejechał, ale tak. Tędy. No to wyrobimy się ładnie czasowo. Mamy też uszkodzenia. Tutaj będzie, myślę, niskie. Zobaczymy zresztą, jak to będzie. No, tutaj wjechał we mnie, ale na szczęście nie było to policzone jako uszkodzenie. Więc bardzo dobrze. <clears throat> Już jesteśmy powoli na miejscu, gdzie mamy to dostarczyć.
Come on now.
Dobra. Tak więc już niedługo będziemy sobie robić trzecią w tym odcinku misję transportową. Ostatnią zarazem. Już w sumie to ósmą. No i dobra. No tutaj prawie, że pełną sumę dostaliśmy za tę misję. No i fajnie. Przejedziemy czym prędzej. Czas na ostatnią misję. Zobaczę w ogóle, czy tutaj mamy jakieś domki. No niezbyt. Oj. Niestety mi tutaj coś grę wywaliło do pulpitu. Nie wiem czemu. Czasem tak się niestety u mnie dzieje. Że myślę, że zobaczymy się już na miejscu, no bo będę jechał w zasadzie tą samą trasą, co w tej misji. Dobra, witam się z wami z powrotem po cięciu. Jesteśmy już na miejscu. No i czas na ostatni sprawdzian, najtrudniejszą misję.
To jest bardzo nielegalny ładunek. Jest to bardzo gorący ładunek, który wybitnie zainteresuje policję. Zobaczcie. Aż 4 gwiazdki pościgu nam się od razu włączają. I mamy niestety pojazdy SWAT, więc tutaj naprawdę jest nieciekawie. Jest to przez to właśnie naprawdę trudna misja. O, jeden pojazd wpadł do wody. Ogólnie mamy dostarczyć do Las Venturas ten towar. Jest to dosyć daleko, jak sami pewnie widzicie teraz, więc musimy naprawdę uważać. Pędzimy czym prędzej, póki nie mamy jeszcze pojazdów przeszkadzających nam. Znaczy już jadą, ale nie są blisko nas jakoś bardzo. Myślę, że lepiej przejadę tędy. Wow. Patrzcie. Kurde, ale drifty tutaj były. Przejadę tędy, mógłbym przejechać tam prosto, ale lepiej, że tak chyba zrobiłem. Dobra, i tam będzie jeszcze jeden most, ale tu będzie chyba lepiej przejechać. Dobra. Mam nadzieję, że nie będą w nas strzelać z helikoptera, bo to będzie nam uszkadzać niestety nasz ładunek. Będzie słabo wtedy. Ta misja już jest naprawdę wymagająca. Zobaczymy, czy uda się nam ją za pierwszym razem wykonać, bo ciężko może być, ale powiem tak, że tutaj początki nie są takie tragiczne w sumie, szczerze wam powiem. Więc jest jakaś tam nadzieja na to, że się uda. Tutaj najlepiej właśnie tą autostradą jechać cały czas. Możemy cały czas w miarę fajną prędkość mieć. Ciągle chcą mnie wytrącić z równowagi, ale na razie jakoś się trzymamy. No kurczę, nie wygląda to tak źle. Oczywiście gonią nas cały czas, ale... No proszę. Zajeżdżamy im jakąś drogę i może się uda.
Na szczęście oczywiście nie musimy dbać o to, żeby towar był w dobrym stanie, ani też nie musimy dbać o czas. Bo ważne jest to, żeby w ogóle dojechać, bo jeszcze z takimi utrudnieniami no, byłoby to w zasadzie niemożliwe. A przynajmniej bardzo, bardzo trudne. Dobra, gdzieś tu musimy chyba już właśnie dojechać. Proszę, chyba nam się uda to zaliczyć.
You hit me, fool!
Niesamowite po prostu. Bo nie, chyba mamy dwa kursy, w sensie dwa rodzaje miejsc, gdzie możemy to dostarczyć. To jest chyba trudniejsze. To drugie miejsce jest chyba nieco prostsze, nieco bliżej jest po prostu. I proszę, przewóz ukończony. Niesamowite, że z tamtą misją tak długo się męczyłem, z tą szóstą, a z ostatnią najtrudniejszą od razu za pierwszym razem udało się to zaliczyć. No i mamy kapitał zdobyty i 2000 dziennie. No mogliby twórcy trochę więcej dać, ale i tak nie będziemy pewnie z tego korzystać. Aha, no tutaj mamy informację, że możemy dalej robić tę misję, ale to już nie jest oczywiście wymagane do 100%. Także myślę, że <clears throat> w kolejnym odcinku sobie zaliczymy misję transportową. Boże, nie transportową, tylko przewozową. Postaramy się właśnie misję przewozową zrobić. To oczywiście misja, gdzie musimy jechać pociągiem. I spróbujemy ją sobie właśnie zaliczyć. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Weźmiemy sobie jakieś autko, bo warto by było zapisać, a przy okazji też wykupić sobie jakiś domek. Zobaczmy, gdzie będzie jakiś najbliższy. No, chociażby tutaj. Więc też jakieś postępy z kupna tego domku będą. No, fajnie.
Blocking my way, Yank.
Przejdziemy sobie tędy.
No i 10 tysięcy, więc nie za dużo. No ale najważniejsze, że możemy sobie zapisać i kolejna też nieruchomość jest kupiona przez nas. Zapisujemy. No i cóż, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. No już tutaj ten odcinek poszedł nieco sprawniej niż poprzedni. Także cóż, jeszcze raz dzięki za oglądanie. No i do usłyszenia na kolejnych. Na razie. A, jeszcze, żebym nie zapomniał, to pokażę Wam statystyki. 31 godzin z minutami i 66, prawie 67% już na liczniku. Także jeszcze raz dzięki. No i do zobaczenia na kolejnych odcinkach z GTA San Andreas na 100%. Na razie.